Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś będziemy mówili o znieważaniu prezydenta, znieważaniu głowy państwa. Jakiś czas temu na kanale opublikowałem taki film, w którym opowiadałem historię człowieka, który podczas kampanii prezydenckiej Andrzeja Dudy, bo będziemy mówili o Andrzeju Dudzie, czyli ten człowiek podczas kampanii prezydenckiej Andrzeja Dudy przyszedł na to spotkanie z prezydentem, z transparentem „Mamy durnia za prezydenta”. Oczywiście cała Polska zatrzęsła się w posadach, bo co to oni teraz temu człowiekowi zrobią? Zabrała się za niego od razu prokuratura, a w tej sytuacji, drodzy Państwo, sądy umorzyły sprawę, uznając, że ów człowiek nie popełnił przestępstwa. Mówię o tym więcej w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Serdecznie Państwa zachęcam do obejrzenia. Dziś będziemy natomiast mówić o sprawie pana Jakuba Żulczyka. To jest ten pisarz, który napisał Ślepnąc od świateł. Zapewne niektórzy z Państwa ten film widzieli. Może cenicie także tego pisarza Jakuba Żulczyka. Jakub Żulczyk w roku 2020, drodzy Państwo, o czym zaraz Państwu opowiem, napisał na Facebooku w swoim wpisie, że Andrzej Duda jest debilem. Jakiś prywatny donos do prokuratury spowodował, że wszczęte zostało właśnie postępowanie o znieważenie prezydenta. Teraz Państwu tę sprawę pokrótce przedstawię, będę sięgał do materiałów źródłowych. Sąd Najwyższy utrzymał wyrok, w którym umorzono sprawę pisarza Jakuba Żulczyka, oskarżonego o znieważenie prezydenta Andrzeja Dudy na Facebooku. To ostatecznie kończy sprawę wpisu, w którym w kontekście wyborów prezydenckich w USA, o czym zaraz opowiem, Żulczyk nazwał prezydenta debilem. We wtorek 23 maja, czyli dzisiaj, Sąd Najwyższy oddalił kasację prokuratury w tej sprawie jako bezzasadną i tym samym utrzymał wyrok warszawskiego Sądu Apelacyjnego umarzający sprawę. Sąd apelacyjny zaś na pierwszej rozprawie stwierdził, że Jakub Żulczyk swoim wpisem nie popełnił przestępstwa, a czyn, którego się dopuścił, ma znikomą szkodliwość społeczną. Oddalając we wtorek kasację prokuratury, w której śledczy chcieli uchylenia wyroku i ponownego rozpoznania sprawy, Sąd Najwyższy podkreślił, że sąd apelacyjny wbrew twierdzeniom prokuratury odniósł się do wszystkich zarzutów apelacji i prawidłowo przeprowadził kontrolę wcześniejszego orzeczenia. Tylko nie tak, jak chciał tego prokurator.
Sąd Najwyższy, czytamy dalej, zaznaczył, że sądy uznają generalnie znieważające znaczenie słowa debil. Jednocześnie sądy przyjęły, że w tych konkretnych okolicznościach, w tej konkretnej sprawie społeczna szkodliwość tego zachowania jest znikoma, uzasadnił sędzia Klugiewicz. I o co tak naprawdę, drodzy Państwo, w tej sprawie chodziło? Po wyborach prezydenckich w USA w 2020 roku prezydent Andrzej Duda napisał na Twitterze: gratulacje dla Joe Bidena za udaną kampanię prezydencką. W oczekiwaniu na nominację kolegium, bo to jest bardzo ważne, w oczekiwaniu na nominację kolegium elektorów, Polska jest zdeterminowana, by utrzymać wysoki poziom i jakość partnerstwa strategicznego z USA. I ten wpis właśnie, z pozoru wydaje się, że nic się za tym wpisem nie kryje, ale skomentował ten wpis Jakub Żulczyk. Nigdy nie słyszałem, pisze Jakub Żulczyk, aby w amerykańskim procesie wyborczym było coś takiego jak nominacja przez kolegium elektorskie. Biden wygrał wybory, zdobył 290 pewnych głosów elektorskich. Ostatecznie po ponownym przeliczeniu głosów w Georgii zdobędzie ich zapewne 306. By wygrać, potrzebował 270. Prezydenta elekta w USA obwieszczają agencje prasowe. Nie ma żadnego federalnego, centralnego ciała ani urzędu, w którego gestii leży owo obwieszczenie. Wszystko, co następuje od dzisiaj, doliczenie reszty głosów, głosowania elektorskie to czysta formalność. Joe Biden jest 46. prezydentem USA. Andrzej Duda jest debilem. Napisał na Facebooku Żulczyk. Oczywiście chodzi o to, że Andrzej Duda popełnił po raz kolejny jakieś faux pas, nie rozumiejąc także, jak działa ten cały system wyborczy w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj bardzo ważne, w oczekiwaniu na nominację kolegium elektorów. Polska jest zdeterminowana. No jest to wpis całkowicie nieprzemyślany. Taki błąd został wytknięty przez Jakuba Żulczyka, który napisał w tym poście na Facebooku w kontrodpowiedzi do Andrzeja Dudy, że Joe Biden już w zasadzie jest prezydentem bez oczekiwania na nominację kolegium elektorów. I cała ta sprawa, drodzy Państwo, ktoś sobie ten wpis przeczytał na Facebooku i sprawa wylądowała bo to był donos prywatny. No ktoś stwierdził, że no nie można niestety umniejszyć głowie państwa, bez względu na to, jakie durnoctwa by tam wypisywała czy mówiła. No i ta sprawa toczyła się przez 3 lata. Zapłacili za to wszystko podatnicy. Ostatecznie sąd stwierdził, że Jakub Żulczyk żadnego przestępstwa się nie dopuścił, nie znieważył prezydenta, nazywając go debilem. Debil, drodzy państwo. Co to tak naprawdę jest debil? Człowiek o IQ mieszczącym się w przedziale 55-69, upośledzony umysłowo w stopniu lekkim, osiągający poziom umysłowy dwunastolatka. Tak Jakub Żulczyk nazwał prezydenta Andrzeja Dudę, a Sąd Najwyższy stwierdził, że nie doszło do znieważenia głowy państwa. No i drodzy państwo, jeszcze krótki dosłownie komentarz ode mnie, co nam ta cała sprawa mówi. Jakiś czas temu głośno było o tych aferach z tymi wolnymi sądami, że pisowska dyktatura, że pisowszczycy przejęli całą prokuraturę, większość sądów, łącznie z Sądem Najwyższym. Okazuje się jednak, że jest inaczej, bo zarówno Sąd Apelacyjny, jak i Sąd Najwyższy stanęły w obronie obywatela, który miał rzekomo znieważyć prezydenta Andrzeja Dudę. No tak niestety nie jest, jak głoszono. Jakub Żulczyk porównał to, co napisał prezydent naszego państwa nieszczęśliwego, do debilizmu z tego powodu, że wpis na tym poziomie po prostu, jeśli to jest głowa państwa i wypisuje tego typu bzdury, bo on to wychwycił po prostu i napisał, no to musi być debilem. No tak zachowuje się człowiek, którego poziom intelektualny jest znikomy. Sąd Najwyższy powiedział, wskazał, że w tej sprawie nie ma powodów sądzić, że Andrzej Duda został znieważony, mimo że został nazwany debilem. Podczas tamtej poprzedniej sprawy związanej z Andrzejem Dudą i tym panem, który stwierdził na tym transparencie, że mamy za prezydenta idiotę, sąd stwierdził, że każdy ma prawo wyrazić krytykę polityczną. Akurat w tej sytuacji sprawa także została umorzona. Ja w jednym z ostatnich filmów nazwałem prezydenta Lecha Wałęsę Kompletnym idiotą, czyli jest to, jeśli chodzi o gradację, już najniższa taka dysfunkcja intelektualna. Po idiocie czy pod idiotą nie mieści się już absolutnie nic, jest to totalne zero, więc ktoś mógłby także po prostu pomyśleć, że jest to zniewaga Lecha Wałęsy. No kto wie, być może po tym filmie także zostanie złożony jakiś donos do prokuratury i będę się musiał z tego powodu, drodzy Państwo, tłumaczyć. Dlaczego powstaje ten film? No to jeszcze powiedzmy, ano może dlatego, że jest to po prostu także zwykłe światełko w tym ciemnym polskim tunelu, w którym żyjemy, że jeszcze w obliczu krytyki, którą wyrażamy na zewnątrz, krytyki zewnętrznej, wbrew czasami polityce poprawności, gdy wydaje się niektórym, że obrażamy kogoś, jednak w tych sprawach stanowiska, jakie przyjmują sądy, wcale nie muszą być dla nas druzgocące. Co nie oznacza oczywiście, drodzy Państwo, że namawiam do bezwarunkowej i obrzydliwej krytyki, do wyrażania takiej krytyki na zewnątrz, która pełna byłaby jakiejś nienawiści, czy takie celowe obrzucanie kalumniami i inwektywami ludzi, bez jakiejś w tym wypadku oczywiście merytorycznej argumentacji, bo jeśli dysponujemy argumentami, które pozwalają nam także bronić naszej tezy, wygłoszonej publicznie tezy, to tym samym nie bójmy się także takiej krytyki wyrażać. Jakub Żulczyk wygrywa sprawę z Andrzejem Dudą, który został nazwany przez niego debilem. Pozdrawiam bardzo serdecznie, kłaniam się nisko. Król Pustkowia Jerzy Kaśków.